A tu przyjechała Agnieszka, co tu nie mieszka, a tam klawy z Daszkiem sobie. Agnieszka tu nie mieszka, ona ma nic. Sine usteczka i Bartka wyciniście z tego drugiego paska. A nie, to jest ten. Jeszcze kto inny. To jest ten, jako. Arusz twój szwagier, co mi okulary włamał. Teraz ty jeździsz? To będziesz siedzieć w dupą po nieheblowanej desce niedługo. A? Czy to szwagroszczak? Jakiś ten pasek, ta szkoda podjechała. I gruba dupa. Wsadził mordę tam i pokazywał na okienko. Cóż to dla was jest pół miliona albo sześćset tysięcy P L N-ów? Tyle co nic, co? Elektroniczne papieroski. W takim miejscu wylądujesz, tam będą wiedzieli, co robisz na wolności. I głupie teksty. Panowie. Kryptowalutę trzepią. Szpulę robisz, kondonie? To na grób chyba, co? Te kwiatki dla, dla ciebie. Chryzantemy złociste. No, tam też wychynął ktośik za garaży. A tam ja tam widziałem. Tego dziurawkę, skąd to w ogóle wiesz, co mam w garażu? Co, paruwo? Kto tu leży? Cio? On leży, uwalił się jak zwierzę. Wódko czysto i metamfetaminką. Ach. Cebula staniała. Za toż ty sobie będziesz korale staniała. Pojechał tam się raz jeździ tym, raz jeździ tam, już nic nie mówię, nie chcę się gadać. Na ten temat nie myśli nerwów, to szkoda nerwów. Zobacz, kropniesz? Czy nie kropniesz? Oj, oj, oj. Weź wykręć, o, stoi jeszcze dalej. Słów, szoskie piętki Szimpa Legionowskiego.
Muszę się podejść jeszcze. A na działce to powiem, tak zajechał, nie powiem kto, bo nie chcę mi się też mówić. Mi oczerniacie, a to sami sobie, siebie oczerniacie.